Cześć, witaj na kanale Freak Toys. Dzięki uprzejmości Adama z kanału Komiksomania mam dzisiaj możliwość zrecenzowania tego niesamowitego zestawu, jakim jest Batman wraz z Batmobilem z filmu Tima Burtona z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. A więc zapnij pasy i zaczynamy. Zapraszam na recenzję. Ale zanim jednak wyciągniemy zawartość z tego wielkiego opakowania, rzućmy na początek okiem, co możemy na nim znaleźć. A na pewno znajdziemy tutaj logo Gold Label, czyli takiej bardziej ekskluzywnej wersji figurek, bo jak pewnie wiesz, ten Batmobil był wydany już wcześniej pod szyldem filmu Flash. Ale tam niestety pojawił się bardzo błyszczący lakier, poza tym kokpit w innym kolorze i fanom nie do końca przypadło to do gustu, a więc McFarlane postanowił wydać go jeszcze raz w poprawionej wersji i z tą figurką, dlatego mamy taki ekskluzywny zestaw. Poza tym znajdziemy też tutaj logo z filmu z osiemdziesiątego dziewiątego roku, logo D C Multiverse oraz informację, że długość tego pojazdu to aż sześćdziesiąt centymetrów, więc przez to ledwo mieści mi się na tym stole recenzenckim. Ale zobaczymy, jak to będzie później. Kiedy obrócimy to opakowanie na drugą stronę, co nie jest wcale takie łatwe, możemy znaleźć tutaj kolejne zdjęcie przedstawiające nam to, co znajdziemy w środku oraz zdjęcie podglądowe, że Batmana możemy wsadzić za kierownicę tego pojazdu, także na pewno to sprawdzimy w dalszej części recenzji. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o opakowanie, także teraz je otwórzmy i sprawdźmy, jak figurka i pojazd wyglądają bez niego. Porównanie wielkości zaczniemy od figurki Batmana. Jak wiesz, figurki od McFarlane Toys tworzone są w skali siedmiu cali, a więc sprawdźmy zatem, jak to przełożyło się na wysokość tej figurki. Otóż Batman mierzy około osiemnaście i pół centymetra. Dla porównania przygotowałem trzy inne figurki w trzech różnych skalach. Zacznijmy od najmniejszej, czyli również tego samego Batmana, ale w skali jeden do dwudziestu czterech od Jada Toys. Następnym Batmanem będzie Batman z filmu Batman v Superman w skali sześciu cali od Mattel. Natomiast ostatnim będzie siedmiocalowy Batman z gry Batman Arkham City, również od McFarlane Toys. Jak widzimy, skala siedmiocalowa jest tutaj jak najbardziej zachowana i wszystko tutaj do siebie pasuje. Oczywiście w tej recenzji nie mogło zabraknąć porównania z innymi siedmiocalowymi filmowymi Batmanami. Na tą chwilę jest to pięć figurek, ale już niedługo dołączą tutaj kolejne dwa Batmany z Batman Forever oraz Batman i Robin, a więc warto śledzić ten kanał.
Na tą chwilę mamy tutaj Batmana, w którego wcielił się Robert Pattinson, następnie Batman z osiemdziesiątego dziewiątego roku, ale od N E C I, więc tutaj możemy sobie porównać te dwie figurki. Następnie mamy Batmana z trylogii Nolana, w którego wcielił się Christian Bale oraz na końcu Ben Affleck z filmu Liga Sprawiedliwych w stroju taktycznym. A więc zrobiła nam się tutaj niezła imprezka nietoperków. A ty daj znać w komentarzu, która wersja Batmana podoba ci się najbardziej. Jeżeli chodzi o zmierzenie Batmobila, to tutaj producent nie kłamał i rzeczywiście długość pojazdu to sześćdziesiąt centymetrów. Co do wysokości, to w najwyższym punkcie jest to około piętnaście centymetrów. Natomiast jeżeli chodzi o szerokość pojazdu, to w najszerszym miejscu jest to około dwadzieścia trzy centymetry. Aby jeszcze lepiej zobrazować Ci wielkość tego pojazdu, ustawiłem tutaj Batmobil od Jada Toys w skali jeden do dwudziestu czterech. Jeżeli porównamy ich wykonanie, to ten od Jada Toys wykonany jest z metalu, a dodatkowo posiada otwierane działka, kokpit oraz bagażnik. Natomiast ten od McFarlane Toys posiada tylko otwierany kokpit, ale za to nadrabia wielkością i tym, że możemy włożyć do niego figurkę. A więc każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Jako że w tym zestawie nie ma żadnych dodatkowych akcesoriów poza standardową okrągłą czarną podstawką dla figurki, przejdziemy od razu do detali. Jeżeli chodzi o figurkę Batmana, to wygląda ona po prostu świetnie. Chociaż zarówno maska, jak i twarz wyglądają poprawnie, to raczej ciężko doszukać się tutaj podobieństwa do Michaela Keatona. Ze względu też na zwiększoną pozowalność głowy, ta wygląda też delikatnie inaczej i maska z szyją nie są zespolone w jeden kawałek. Ale dzięki temu nasza figurka w porównaniu do filmowego pierwowzoru może obracać głową na boki, do czego wrócimy już za chwilę. Reszta kostiumu to w większości czarne, wyrzeźbione mięśnie, poza symbolem nietoperza na klatce piersiowej, który został otoczony złotym kolorem, podobnie jak pas na gadżety, na którym również pojawiają się ciekawe detale. Warto też zwrócić tutaj swoją uwagę na odwzorowanie ochraniaczy z trzema ostrzami na każdą rękę oraz ochraniaczami na piszczele, które połączone są razem z butami. W filmie można było dostrzec tam znaczek Nike, ale w figurce tego zabrakło, pewnie przez licencję, a raczej jej brak. Peleryna jest materiałowa i na tyle duża, że możemy ją rozłożyć niczym skrzydła nietoperza, co też jest plusem. Z tyłu również wszystko zostało dobrze wykończone i nie ma tutaj żadnych braków w malowaniu. A więc w końcu mamy ten kultowy kostium w wersji od McFarlane Toys, który wygląda niemal identycznie jak ten, który razem z Adamem widzieliśmy podczas wystawy D C Świt Superbohaterów w Łodzi, gdzie widok tego kostiumu na żywo robi niesamowite wrażenie, które zostanie w naszej pamięci już na zawsze.
Jeśli chodzi o Batmobil, tego jeszcze na żywo nie widzieliśmy, ale nigdy nie mów nigdy. Ten wielki model może natomiast chwilowo zastąpić nam filmowy oryginał, ponieważ jest świetnie odwzorowany. I tutaj również możemy znaleźć całą masę detali w postaci przedniej turbiny oraz świateł, no i wylotów powietrza na masce, w których powinny też być ukryte karabiny maszynowe. Ale niestety takiej funkcji tutaj zabrakło. Dużo dzieje się też, kiedy spojrzymy na ten pojazd od boku i warto pochwalić tutaj koła z logiem nietoperza i gumowymi oponami, które świetnie trzymają się powierzchni, elementy silnika oraz piękne wloty powietrza. Główną funkcją tego pojazdu jest otwierany kokpit, dzięki czemu możemy też zobaczyć wnętrze Batmobila, gdzie niestety znajduje się tylko jeden fotel i to jest chyba największy minus tej części. Poza tym możemy znaleźć tutaj mnóstwo wskaźników i zegarów oraz kierownicę, która niestety jest nieruchoma. A więc jak widzisz, pojazd ten dostosowany jest tylko dla jednej figurki. Tył pojazdu również wygląda niesamowicie. Spoilery w postaci skrzydeł nietoperza były osobnymi elementami, które trzeba było doczepić na samym początku. Tak jak na wcześniejszych przebitkach, tak i tutaj pojawia się kolor srebrny, którym w tym miejscu pokryte są cztery rury wdechowe. Ale wiadomo, że najlepiej prezentuje się tu wylot silnika odrzutowego, który niestety ogniem nie zieje. Kiedy uniesiemy Batmobil, to na jego spodzie znajdziemy kolejny wielki symbol nietoperza. I to są chyba najciekawsze detale, jakie tutaj znajdziemy. Ale przy tych gabarytach każdy z nich można podziwiać godzinami. I kiedy ustawimy go na półce razem z figurką Batmana, to gwarantuję, że podniesie to standard każdej kolekcji i będzie przyciągał wzrok każdego fana Batmana. No to sprawdźmy jeszcze, jak wygląda pozowalność figurki Batmana. Otóż głowa znajduje się na stawie kulkowym, przez co może zrobić coś, czego Batman w filmie nie mógł, czyli skręcać głową na boki, pochylać w dół oraz unosić do góry. Ramiona również możemy obracać dookoła, unosić od i do ciała. Poza tym mamy tutaj taką imitację stawu motylkowego, dzięki czemu mamy też dodatkowy zakres ruchu. Poza tym ramiona możemy też obracać w bicepsie dookoła, zginać w łokciu, mamy tutaj podwójny staw oraz na koniec oczywiście ruchome nadgarstki, które możemy obracać dookoła oraz pochylać na boki. Talia ruchoma jest w dwóch punktach. Pierwszy znajduje się tuż pod klatką piersiową, a drugi w pasie. Dzięki czemu tutaj również mamy bardzo ładny zakres ruchu, jeżeli chodzi o pochylanie w przód i odchylanie w tył, dodatkowo na boki, no i oczywiście dookoła. Nogi możemy unosić do góry, w tył, na boki, zginać w kolanie. Tutaj również mamy podwójny staw. No i oczywiście na koniec zostały nam ruchome stopy. Góra, dół, na boki I na koniec ruchome palce. A więc jak widzisz, Batman jest dosyć ładnie pozowalny i ta pozowalność nie różni się od innych figurek wydanych od McFarlane Toys, a więc wypada jak najbardziej na plus. Teraz przyszedł czas na jeden z ważniejszych elementów tej recenzji, czyli posadzenie Batmana za kierownicą Batmobila. Aby to uczynić, musimy wcisnąć przycisk, aby otworzyć kabinę i możemy to zrobić na dwa sposoby. Pierwszym jest oczywiście klasycznie przesunąć kabinę do przodu, bądź też możemy ją unieść do góry, ponieważ porusza się ona tutaj tylko po takich dwóch szynach. My zostawimy ten klasyczny stan. Figurkę Batmana już mam ustawioną w odpowiedniej pozie, co nie jest wcale takie łatwe, trzeba się trochę pobawić, ale jak najbardziej idzie to zrobić. O, dobra, udało się. I powiem szczerze, że ta figurka wchodzi tutaj na styk. Także ledwo co te uszy się tutaj mieszczą, ale widać, udało się. Możemy zamknąć kabinę. Tadam! Wow, czy to nie wygląda epicko? Chociaż oczywiście byłoby lepiej, gdyby w środku były dwa siedzenia, ale to też robi wrażenie. Przyszedł czas na podsumowanie. Figurka Batmana jest super. Wygląd, malowanie i pozowalność w pełni mnie zadowalają. Jednak przydałoby się tutaj trochę akcesoriów w postaci wymiennych dłoni, ponieważ figurka posiada tylko pięści i nie może nawet złapać za kierownicę. Poza tym jakieś batarangi i hak wspinaczkowy. Mile widziane byłyby też druciki w pelerynie, aby ustawić ją niczym rozłożone skrzydła, co jest dosyć częstą praktyką ostatnio przy innych figurkach. Mam nadzieję, że McFarlane wyda ją raz jeszcze w tej ulepszonej wersji filmowej fali razem z Jokerem Jacka Nicholsona, tak jak to było z innymi figurkami z innych filmów o człowieku nietoperzu.
Tak się składa, że podczas montażu tej recenzji do sieci wyciekły zdjęcia figurki, którą tutaj przewidziałem. Poza nią niebawem pojawi się też kolejny filmowy Batman, ale tym razem będzie to wersja z filmu Nolana Batman Początek. I będzie to pierwszy kostium z tego filmu, a więc szykują się kolejne zakupy.
Co do Batmobila, jego największym plusem zdecydowanie jest jego wielkość i możliwość posadzenia figurki za kierownicą, ale mogłoby być lepiej, ponieważ zabrakło tego drugiego fotela dla pasażera w kabinie i dodatkowych funkcji w postaci wysuwanych karabinów i może jakiejś elektroniki w postaci świateł i dźwięków, ale pewnie wpłynęłoby to na cenę, która pewnie wywindowałaby w górę. To, co dostajemy w tym zestawie w tej cenie, jest godne polecenia i według mnie zasłużyło na ocenę dziewięć na dziesięć. I gdybym miał więcej miejsca w swojej kolekcji, to też skusiłbym się na zakup tego dwupaku. A więc Adamie, gratuluję dobrego zakupu i dziękuję za możliwość zrealizowania tej recenzji. I mam nadzieję, że znajdziesz dla tego zestawu dobre miejsce i prawidłowo o niego zadbasz, tak aby sprawiał Ci radość każdego dnia. To na dzisiaj wszystko. Zachęcam też do odwiedzenia kanału Adama o nazwie Komiksomania, gdzie Batmana też jest sporo. I pamiętaj, aby zostawić łapkę w górę, subskrybować kanał i do zobaczenia w kolejnej recenzji. Cześć!
Freak Toys, freaking out for every fight, seeking shadows, losing time. Plastic hearts in a cardboard box. Action heroes he unlocks.